Szybkie błyski radiowe, czyli bardzo silne sygnały radiowe, które astronomowie obserwują nadchodzące z różnych kierunków wszechświata, to wielka zagadka astronomii. Do dziś nie wiadomo na 100%, co jest źródłem tych sygnałów. Wydawało się, że odpowiedź jest już właściwie na dłoni i posądzono o to magnetary. Młode magnetary, które miałyby emitować takie silne źródła energii. No i oczywiście w wielu przypadkach może właśnie tak być, ale najnowsze badania, między innymi też polskiego zespołu astronomów, pokazują, że może też być zupełnie inaczej i możemy natrafić na takie sygnały, które wydają się mieć więcej niż jedno źródło, ale właściwie w tym samym miejscu. Porozmawiam o tym z astronomem, doktorem Marcinem Gawrońskim, a z Obserwatorium, Radioobserwatorium w Piwnicach należącym do Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Także posłuchajmy, co ma do powiedzenia o tym nowym odkryciu.
W tym świecie FRB generalnie to wiadomo, że są dwie klasy obiektów.
Mhm.
Sądzimy. Repeatery, wielokrotne źródła, jednokrotne źródła. I wydaje nam się, że z powodów statystycznych tworzą one osobne populacje. Tak? Że nie możesz, biorąc statystycznie to, co widzimy w błyskach tych jednopojawieniowych źródeł, przenieść to na repeatery. Czyli to z jakiegoś powodu są dwie różne klasy obiektów, albo te same obiekty, które w różny sposób działają. Tak?
Mhm.
Nie wiemy. No i w 2021 odkryto bardzo aktywny repeater, tak? Źródło było bardzo aktywne i w momencie odkrycia było najaktywniejszym obiektem na niebie w tej klasie. Dominowało obserwowalny wszechświat. No nie?
Mhm.
Odkryło to Chimie kanadyjskie. <clears throat> No i jak zaczęli obserwować ten obiekt Chińczycy za pomocą FASTA, tej swojej 500 metrówki, to w maksymalnej aktywności rejestrowali 45 błysków na godzinę.
Mhm.
To jest bardzo dużo. Oni tam zarejestrowali olbrzymią ilość błysków i spoiler, nie ma żadnej periodyczności.
Mhm.
Nic, co byś powiązał z rotacją, z systemem, coś w tym stylu. Tylko że oczywiście, że FAST to jest 500 metrów, no to oni widzieli obiekty o dwa rzędy wielkości słabsze niż to, co my możemy zarejestrować naszą anteną. No i my w ramach naszej współpracy z Szwedami, z Onsalą, Westerborkiem i z taką radioteleskopem, co jest ciekawe, on jest prowadzony przez amatorów.
Mhm.
Amatorzy przejęli sobie starą komunikacyjną antenę w Niemczech, w Stockert, za prywatne pieniądze renowację jakąś zrobili, przywrócili to do życia i robią obserwacje naukowe.
Właśnie chciałem się zapytać, zabrzmiało, jakby squattersi przejęli jakiś lokal, <laughs> co najmniej.
A nie, ale to w tym sensie, to jest taka grupa radioamatorów, która się zorientowała, że taki teleskop istnieje.
Mhm.
Niemcy już to nie używają z powodów tam po prostu. Są bogaci, co im to.
Mhm.
I oni to przejęli, na początku zamontowali takie proste odbiorniki, później zamontowali lepsze odbiorniki, już takie powiedzmy prawie schłodzone. <clears throat> I oni na to, że mogą dedykować olbrzymie ilości czasu obserwacyjnego, nie tak jak inne anteny, to po prostu trzaskali setki godzin.
Mhm.
To jest po prostu idealne wykorzystanie tego typu instrumentu i oni mają czułość tak naprawdę niezbyt gorszą niż my. Tak?
Okej.
I <clears throat> jak zrobiliśmy ten projekt, to zdecydowaliśmy się obserwować te jedno aktywne źródło w te kilka teleskopów na różnych częstotliwościach jednocześnie. Tak, że my obserwowaliśmy na około 5 GHz, Westerbork i Stockert na paśmie L 21 cm, no i Westerbork czasami na tak zwanym paśmie P, to jest 300 MHz.
Mhm.
I pierwsze odkrycie, ale podejrzewano to, że błyski zarejestrowano tylko na L.
Mhm.
Nie widziano błysków na niższych częstotliwościach od tego źródła i my nie widzieliśmy błysków na wyższych częstotliwościach. I to by oznaczało, że one są dość wąskopasmowe.
Mhm.
Ale to jest typowa taka właściwość takich repeaterów. Klasyczne błyski wydają się są bardzo szerokopasmowe. Te repeatery są wąskopasmowe, dlatego mówiłem o tych różnicach w właściwościach statystycznych przede wszystkim.
Okej.
Teraz zabawna rzecz. My z reguły obserwowaliśmy na paśmie C, a się okazało, że na C nie ma błysków, więc nie ma praktycznie żadnych detekcji z naszego teleskopu.
Mhm.
Tak? Z tym, że trzeba pamiętać, że wynik negatywny jest równie ważny jak wynik pozytywny we współczesnej nauce, o czym zdaje się większość ludzi już zapomina w dzisiejszych czasach. Tak?
No właśnie chciałem powiedzieć, że tak naprawdę to też dużo mówi, bo jeżeli na tym paśmie nie było obserwacji, to już znacie jakieś parametry tego źródła, nie?
Tak. I my, wiesz, przejechaliśmy, to jest nasz najczulszy odbiornik i nie widzieliśmy nic.
Mhm.
Tak? I są takie podejrzenia, obserwacje wskazują, że rzeczywiście FRB powyżej 2 GHz nie występują.
Okej.
Z jakiegoś powodu. Albo to, co promieniuje w wyższych częstotliwościach, to już są tak ekstremalne obiekty, nie to, co my klasycznie obserwujemy, a jako że tych obserwacji na wyższych częstotliwościach się nie robi antenami, z tego powodu, że na przykład na paśmie L pole widzenia naszego teleskopu to mniej więcej połowa tarczy Księżyca, tak?
Mhm.
Gdzie możesz te najbliższe galaktyki władować, no to na paśmie 5 GHz to już jest 6 razy mniej.
Mhm.
Czyli pokrywasz o wiele mniejsze pole widzenia, więc nie opłaca się spędzać czasu teleskopowego, żeby śledzić tak małe pole widzenia. Tak? O ile ja mogę sobie wyobrazić, żeby na L-u przeglądać ślepo, bo widzę, to jednak jest pewna część nieba, to na C to nie ma sensu.
Mhm.
To jest zbyt małe prawdopodobieństwo, żeby ci się tak trafiło. I z tego też powodu, że my nie robimy takich przeglądów na wysokich częstotliwościach, to jest całkowicie tierra incognita.
Mhm.
Są tylko nieliczne detekcje pewnych repeaterów na wysokich częstotliwościach. Między innymi przez olbrzymi GBT jankeski 110 metrów, tak?
Mhm. Czyli żeby dobrze zrozumieć, jakby miejsce namierzyli wam, więc wy mogliście skierować ten węższy, że tak powiem, zakres i zobaczyć, że tam nic nie ma.
Tak, dokładnie. Teraz jeszcze ciekawostka, bo to jest jeszcze jest związane, że udało nam się w innej publikacji, to jest dokładnie namierzyć lokalizację tego obiektu za pomocą interferometrii, tak jak kiedyś opowiadałem.
Mhm.
I się okazało, że położenie tego obiektu też łamie nasze wyobrażenia, bo on jest położony w galaktyce z poprzeczką i lokalizacja też nie jest taka, jaka byśmy się spodziewali, bo jeżeli byśmy sądzili, że to są młode magnetary tuż po wybuchach supernowych, to supernowe, tam gdzie masz te masywne gwiazdy, to one wybuchają w ramieniach galaktyk spiralnych, tak? Tam gdzie tworzą się te gwiazdy, bo tam po 30-50 milionach lat robi boom i koniec.
Mhm.
Więc to cały czas rezyduje w tych ramionach spiralnych, bo fale gęstościowe zbyt wolno się przesuwają. <clears throat> I otóż się okazuje, że ten obiekt nie znajduje się w ramieniu spiralnym, tylko na obrzeżu tego ramienia spiralnego, czyli nie pasuje do takich klasycznych teorii, że to jest bardzo młody magnetar. Co więcej, obserwacje chińskie pokazały, że ten obiekt znajduje się w tak dziwnym ośrodku, że to musi być bardzo taki energetyczna plazma, zjonizowana plazma, jako ośrodek o średnicy mniej więcej jednej jednostki astronomicznej.
Mhm.
Jedna jednostka astronomiczna, ale obszar, wiesz, nie sam obiekt, obszar, on rezyduje w takim czymś.
A, obszar, okej, dobra. Dobra. Mhm.
Więc jest podejrzenie, że być może to jest po prostu postsupernowa jakaś i tam produkowany jest coś, co się nazywa Pulsar Wind Nebula, coś w tym stylu, ale to sobie jest gdybanie.
Mhm.
To może to tylko przez analogie, które jak wiesz, absolutnie nie muszą być trafne w tym przypadku. I to jest ten mod. I my zlokalizowaliśmy, to jest pierwszy hit. I co jest ciekawe, wydaje się, że ten obiekt jednak istnieje w jakimś tam małym obszarze gwiazdotwórczym, ale nie związanym tam, gdzie te są procesy. Ale mimo wszystko to jest słabo, żeby tak wskazać, że to jest młody magnetar.
Mhm.
I co nam wyszło z badań, oprócz tego, że widać go tylko na jednym paśmie było. O co chodzi? Się okazało, że jeżeli weźmiesz teraz dystrybucję energetyczną błysków, tak? Czyli jak często występują błyski o danej energii, a to jest ciekawostka, najjaśniejszy błysk, który zarejestrowaliśmy, to był tak jasny, że to było w ciągu tam 5 milisekund równowartość 2 tygodni pracy Słońca.
Ale który wy zaobserwowaliście, czy jako ludzkość zaobserwowaliście?
My.
Wy, okej.
Ich najprawdopodobniej chyba to jest najjaśniejszy zgłoszony taki, tak?
Dobra. Okej.
Ale tam są problemy z dokładnością, z dokładną kalibracją takich błysków i z reguły się tam plus minus 10% konserwatywnie narzuca. I o co chodzi?
Okej.
Teraz jak się zrobi tą dystrybucję, To generalnie przy takich losowych procesach energetycznych to dystrybucja to jest logarytmiczna, takie nachylanie, no i gwałtownie spada prawdopodobieństwo, że pojawią się błyski silniejsze od słabszych, dość mocno.
Mhm. Mhm.
Ale co się okazało? W przypadku tego źródła błyski silniejsze występują o wiele częściej niż to by wynikało z tego, co się dzieje w słabszej części energii, w niższych energiach. Jak policzyliśmy, to się okazało, że ten obiekt nie ma rozkładu zwykłego takiego, tylko ma złożenie dwóch rozkładów. I to oznacza jedynie tyle, że obserwujemy superpozycję dwóch różnych rodzajów emisji.
Okej.
Więc masz dwa różne procesy, które odpowiadają za szybkie błyski radiowe.
W jednym miejscu.
W jednym miejscu. I on to jeszcze ma to do tego, że on ma okres aktywności. 3-miesięczny okres aktywności i on później się wyłącza, jest cisza. I teraz czekamy na kolejny okres, żeby potwierdzić, no nie?
Mhm. No dobra, ale to...
Nie wydaje się, że to nie jest tak periodyczne, jakbyśmy chcieli, ale takie się pojawiają okresy aktywności.
Okej. Ale to rozumiem, że jeżeli jest to faktycznie jakiś magnetar, załóżmy, nie? Który w jakiejś tam osi pluje sobie tym jetem.
Albo coś, co... To znaczy, nie wiadomo, czemu on tak naprawdę pluje, co tam on czym ładuje.
Okej, no ale pytanie właśnie, czy on jest w stanie przestać, czy po prostu tak się jego ta orbita, nachylenie zmienia, że po prostu nie dostajemy, nie?
Być może na przykład są takie hipotezy, że on cały czas działa, silnik, czymkolwiek to jest, tylko my z powodów geometrycznych w pewnym momencie wychodzimy z jego, że tak powiem, oślepiając lampy, tak jak w pulsarowym stożku emisji, tak?
Mhm. No więc właśnie.
To są hipotezy.
Okej.
To jest najprostsze wyjaśnienie, ale to by sugerowało periodyczność, jeżeli sobie wyobrażamy periodyczność takiego zachowania. Czy tam precesujący magnetar z jakiegoś powodu, czy układ podwójny z jakiegoś powodu, to by oznaczało dość dużą periodyczność.
Mhm.
Tak jak w przypadku jednego repeatera, gdzie taka periodyczność jest zachowana, tak?
Okej.
Ale w tym przypadku tylko pojawiły się okresy aktywności, które trwały bardzo długo i on zgasł. I co jest ciekawe, to jeżeli teraz weźmiesz dystrybucję energetyczną błysków jednopojawieniowych i repeaterów, to ta jaśniejsza część widma tego rozkładu pasuje do tego, co produkują błyski jednopojawieniowe.
Czyli się zdecydować nie może, jednym <laughs> słowem.
Z tym, że właściwości tych błysków od tego repeatera cały czas są inne niż klasyczne one-offy, tak?
Mhm.
Tylko patrzymy na sumę energii, rozkład energii.
Okej.
I <clears throat> teraz jest pytanie zasadnicze, czy ta w niskich energiach działa, to jest spekulacja, działa cały czas, ale że Chińczycy tego nie obserwują non-stop,
Mhm.
tylko obserwują, kiedy jest wiatr, a w tym momencie włącza się ten drugi proces, który produkuje te jasne błyski i zauważasz, że się coś dzieje, no nie?
Mhm. Mhm.
Ale co to oznacza? Czy to jest tylko efekt geometryczny, czy rzeczywiście fizycznie się coś dzieje? To nie wiemy. Tak? Widać wyraźnie dwa rozkłady energetyczne błysków dla niskich energii i dla wysokich i z punktu czysto statystycznego widzimy, że widzimy populację zjawisk, za które są odpowiedzialne różne procesy albo ten sam proces, który potrafi z jakiegoś powodu w różnych modach działać.
Okej. No bo właśnie tak się zastanawiam, nie? Na ile to jest na przykład tak, że faktycznie jest tam jakaś otulina z plazmy, jak mówisz, i ona jest aktywowana i to jest ta jedna rzecz, to co ona produkuje, którą obserwujecie.
Wiesz co, Chińczycy twierdzą, że to jest układ podwójny, gdzie gwiazda neutronowa chodzi wokół dużej gwiazdy, która ma jeszcze dysk akrecyjny i jak blisko wchodzi, to jest sama absorpcja i nie widać tego czegoś, tak?
Aha.
Jak wychodzi dalej, albo jest, to widać, tak?
To widać. Mhm. Okej.
Takie są podejrzenia, albo też twierdzą, że jak wchodzi, to materia spada i wtedy jest przyspieszana. No tam wiesz, to jest dużo mniemanologii stosowanej, bo nikogo za łapę nie chwyciłeś w tym momencie.
Jasne.
Co jest jeszcze ciekawe,
Okej.
obserwowaliśmy ten obiekt podczas dwóch różnych okresów aktywności i rozkład energetyczny, bardziej energetycznego procesu trochę się zmieniał.
Mhm.
Tak jakby się zmieniły jakieś parametry, które go indukowały, tak? Albo otoczenie, nie wiemy. No i morał z tej całej historii jest taki, że widzimy źródło, gdzie wszystko wskazuje, że są dwa procesy fizyczne, generalnie, które w stanie są indukować szybkie błyski radiowe, że nie jest jeden proces i te oba procesy działają w tym samym obiekcie. Taka jest prosta konkluzja tego. No trudno tak.
No dobra, a na ile tutaj jest jakby pewność, że to nie jest właśnie jakiś artefakt, tylko faktycznie to obserwujecie?
Nie, nie, bo mamy obserwacje z dwóch różnych, jak to się nazywa, z dwóch różnych okresów aktywności.
Źródeł.
Ja mówię o tym jednym obiekcie.
A, okej, dobra.
Z dwóch różnych okresów aktywności i w obu przypadkach widać przełamanie na tej samej energii. Tam później trochę statystycznie inaczej, bo powiedziałem, że się zmienia, tam trochę statystycznie inaczej to wygląda.
Co dalej będzie się z tym działo teraz? Jakie są dalej plany, że
No, czekamy na kolejny okres aktywności. Słuchaj, to źródło jak zaczęło być aktywne i produkowało to kilkanaście, kilkadziesiąt błysków na godzinę widocznych przez FASTA, to pod względem ilości produkowanego FRB dominowało w obserwowalnym wszechświecie dla nas jako obserwatora.
coś się mocno energii pozbywa, <laughs> ewidentnie, nie?
Ale zauważ, jak to musi być rzadkie, rzadkość samego procesu, tak?
Mhm, mhm.
Skoro takie coś obserwujesz w całym obserwowalnym wszechświecie Raz na tam pół roku, czy... Bo drugie bardzo podobne źródło znaleźliśmy.
Mhm.
To, o którym mówię, to my nazywamy R67, jest jeszcze jedno R117, to tam się dopiero kocioł prawdziwy dzieje, no nie?
No a to nie jest tak, że przez to, że się obserwuje tylko jakieś tam fragmenty, to po prostu się przeocza takie rzeczy?
Tam mamy duży. Wiesz, nie, CHIME cały czas obserwuje niebo, to jest teleskop tranzytowy.
A, okej, dobra.
Tam on widzi tam ograniczony czas pole widzenia, ale jeżeli jakieś źródło robi się superaktywne i ma tam deklinację wyższą niż 0, to oni tego nie przeoczą.
Okej, dobra. Czyli nie da się tego przeoczyć w razie czego.
Tak? Oni nie mają możliwości tego przeoczenia, bo po prostu co jakiś czas im wpadnie w pole widzenia, a jeżeli w ciągu 2 dni, słuchaj, te źródło potrafiło produkować tyle błysków, że CHIME raportowało 2-3 błyski podczas jednej sesji, jednego tranzytu u siebie.
Mhm.
To oznacza olbrzymią ilość błysków w ciągu doby, tak?
No tak. A powiedz mi, z tego wszystkiego, co tobie się gdzieś tam, nie wiem, czy widzisz dane, nie?
No i
To masz jakiegoś swojego faworyta, jeżeli chodzi o źródło ewentualne? Czy w ogóle się nie zastanawiałeś nad tym jeszcze?
moi faworyt, przynajmniej wszystko wskazuje na to, że przynajmniej za część, nie za wszystkie, ale za część błysków odpowiadają jednak młode magnetary, bo tego typu zjawiska widzieliśmy w naszej galaktyce. Tak?
Mhm.
I przynajmniej jest takie źródło w sąsiedniej galaktyce, Repeaters M81, i wiemy, tak, że energia błysków, którą obserwowaliśmy od tego repeatera, jest taka sama jak energia błysków tego, co magnetar ten błysnął nam w galaktyce 3 lata temu, czy coś w tym stylu.
Mhm.
Więc gdybyśmy go przenieśli do M81, tak, to gdyby Effelsberg, bo to Effelsbergiem badaliśmy, gdyby to widział, to wiedział, że znaleźliśmy klasyczne FRB.
Okej.
Więc to jest najprostszy dowód. Z tego też powodu zaczynamy tego typu zjawiska poszukiwać naszym teleskopem w sąsiednich galaktykach.
Okej.
To skoro u nas magnetary błyskają, tak, to gdzie indziej też muszą w sąsiednich galaktykach błyskać, bo to nie ma bata, żeby nasza nagle była jakiegoś powodu wyjątkowa, tak?